A dzień dobry, z tej strony Instant i dzisiaj będziemy ponownie grali w LEGO Star Wars Saga Skywalkerów. Jesteśmy na Kamino, zakończyliśmy dosłownie w tym samym miejscu jak w poprzednim odcinku. Zrobimy sobie jeszcze jedną misję poboczną tutaj na e, miasto Tipoka. Zrobimy sobie misję poboczną. Cyk. Mamy misję tutaj. Kup plotkę trzydzieści tysięcy. Miłość w sercu Kamino. Śledź. I porozmawiajmy z, z zleceniodawcą. Gdzie on jest? Na górze, okej. Okay. <clears throat> Poprzedni odcineczek był trochę krótki. Może ten będzie trochę dłuższy, albo będzie tak jeszcze krótszy, albo tak samo krótki jak tamten. Nie wiem. Zobaczymy. Tutaj są rzeczy do niszczenia, trzeba to zniszczyć, żeby sobie odrobić te trzydzieści tysięcy chociaż szybko. Pyk. Du- o, dużo punktów. Tu jakieś kanapki, jakieś kurczaki. K F C tutaj mają. Co to jest? O! Klocek zebrałem, co jest? Przez przypadek to kliknąłem, taśmoklocek. Ale super. Dobra. <laughs> Przez przypadek to zrobiłem. Co jest? Potrzebuję do tego łowcy nagród jakiegoś. Mamy jakiś łowcę nagród? Nie mam. Mogę, mam. Jango Fett. Kupię Jango Fetta. Okej, Jango Fett kupiony. Weźmiemy go sobie. Proszę bardzo.
Potrzebujesz łowcy nagród? No to jest. Jasne, to wszystko część umowy.
Zniszczenie. I klocyk Kyber kolejny. Super.
Kocham odbierać.
Sama przyjemność. Super. Zmienimy sobie jakiegoś bohatera, bo Ki-Adi Mundim graliśmy wczoraj. Znaczy, no w sumie wczoraj, jak to oglądacie. Weźmiemy sobie Anakina z części trzeciej, z peleryny, z peleryną.
Przybywam w sprawach Jedi.
A. To, zamiast, to tutaj weźmiemy zamiast Ki-Adiego Mundiego, weźmiemy sobie jakiegoś złoczyńcę. Imperialny kapitan. Kupimy sobie imperialnego kapitana. I sobie go weźmiemy. A. No kurde. Jeszcze raz. Teraz jest dobrze. Okej. Gdzie jest ten typ? Gdzieś tam polazł. Jakieś kanapki tutaj, torty.
Już na pewno zwrócił nam się ten, ta plotka, więc lecimy zrobić tą misję w końcu. Mówię cały czas, że zrobimy misję, a robię coś innego. Więc już polećmy do tego typka.
Polecam ci.
Ty tam, tam utkaj się. Dobra. O, tu możemy porozmawiać z jakimś typkiem. Oto osoba, która powinna otrzymać wi- A. A, to jest ten robocik, z którym wczor- któremu wczoraj zrobiliśmy misję. Ten R dwa N coś tam. N trzy. Dobra, super. Okej. To już zróbmy tą misję. Tutaj jest nasz zleceniodawca, tutaj.
Liczę, że przychodzisz zająć się tym problemem dzikich A I. Zwykle to takie spokojne stworzenia, ale jedna z nich wpadła w szał i zaczęła atakować fabrykę. Dlaczego? No, jest wiele potencjalnych powodów i wiele nie ma nic wspólnego z eksperymentami genetycznymi. Ale powodami będziemy się martwić, gdy poskromisz bestię.
Okej. Dzikość w sercu Kamino.
Jeszcze jedna drobna sprawa, zanim ruszysz. Ktoś z naszych być może uwięzł na tym stworzeniu. Naiwnie nalegał, że da się na nich jeździć.
Mhm. Dzikość w sercu Kamino. Misja zaakceptowana. <clears throat> I co mamy zrobić? Pokonaj dziką Aj, Ajwchę.
Nadciąga. Zneutralizuj ją, zanim ucieknie.
Co to jest? Ojeju.
Na pomoc! Zdejmijcie mnie stąd!
Trzeba odstrzelać dziada. O Jezu, przecież ja go tak będę strzelał w nieskończoność. A! Mogę? Nie mogę. Jezu, przecież ja go... O, tu jest działko. Wejdź.
A, dobrze.
No i teraz to już w ogóle.
To chyba nawet działa. Zaczyna się mylić.
No ale co uciekasz, pajacu? No co uciekasz ty, kasztanie? Ale dostaję mało. Siedem tylko. O Jezus Maria. Se poczekamy trochę.
A,
O, już dobrze.
jeszcze trochę.
Jeszcze trochę.
Jezus Maria, ile jeszcze? <laughs> Jakbym nie zauważył tego działka, to bym cały czas z tego pistoletu dziadowskiego strzelał do tego potwora. Dobra. Jeszcze jeden taki atak już po niej. No w końcu zabiliśmy. No i super. Poleciało do wody.
A, wiem, że to będzie dziwne pytanie, kiedy jesteśmy w fabryce klonów. Ale czy ciebie powinno być teraz cztery?
Bez obaw. Dopilnuję, żeby otrzymał niezbędną pomoc medyczną. Chociaż, jeśli przez to wszystko zapomni o tym nieudanym eksperymencie, to raczej wiele nie straci.
Hm. I ukończyliśmy misję Dzikość w sercu Kamino. No, taka szybciutka też misja jak poprzednia. Kogo odblokowaliśmy? Boba Fett, młody. Młody Boba Fett. trzydzieści pięć tysięcy. Choć Boba Fett był wychowy-, wychowywany jako syn Jango, tak naprawdę jest jego klonem idealnym, czyli takim, który nie był poddany żadnym zmianom genetycznym ani przyspieszaniu rozwoju, jak robiono z innymi klonami na Kamino. Jango nie tylko nauczył się, nauczył go wielu ze swoich zdolności łowieckich, ale też umiejętnego sterowania jego statkiem. Okej. Super. I mamy klocków wystarczająco na jakieś ulepszonko. Na przykład na to. Dwa razy mogę kupić. Super. Następne ulepszenie będzie to, bo szybciej trzeba biegać. Ewentualnie jeszcze... <coughs> To jest też... Te dwa są... W sumie wszystko trzeba. I to też chcę głównie. Dobra, ale to się zobaczy. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. To był taki kolejny, kolejna szybka misja. Tu mamy jeszcze jedną, jeszcze jedną misję, ale to zrobimy sobie kiedy indziej. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć. Siemano. Miłego dnia.